Siema dokurwiatorki. Dzisiaj sobie pogadamy na temat redukcji z międzygazem, czyli o co chodzi, już Wam tłumaczę. To jest hamowanie, wyrównanie obrotów silnika, że tak powiem, z kołami, czyli o co chodzi. Na przykład jeżeli jedziecie dosyć szybko, na przykładowo trzecim biegu i macie bardzo wysokie obroty, nie mówię, że największe, ale bardzo wysokie, i wpinacie dwójkę, po prostu wciskacie sprzęgło, dwójak i puszczacie szybko sprzęgło, nie? I to wtedy macie zblokowane koła, nieważne czy to jest napęd na przód, czy na tył. Gorzej będzie, jak będzie ślisko, bo głównie hamowanie z międzygazem robi się ze względów takich, żeby nie męczyć za mocno maszyny, silnika i zespołu tego napędowego, ale też bardziej robi się po to te hamowanie z międzygazem właśnie, żeby płynnie hamować i żeby nie zblokowało kół. Zależy, jak ktoś chce zblokować koła, to wiadomo, redukuje na wysokich obrotach jeszcze na niższy bieg i wtedy zblokowane macie koła. Dzisiaj nagrywam telefonem, żeby nie było. Widać teraz dokładnie pedały i moje zajebiste buty Everlasty i skarpety. Już wam mówię, co to jest, no muszę się pochwalić. Donowany? Nieważne, coś takiego. No, podarci, podarte butki. No ale wracając do tematu, właśnie chodzi, żeby nie zblokować tych kół. Czyli jak to robimy? Jak się w ogóle do tego zabrać, nie? Bo chuj, no nie wiecie, jak to się robi, nie? Wiecie, że coś tam się macha tak nogą czy coś. Każdym samochodem praktycznie da się zrobić hamowanie z międzygazem. Nie ma takiego czegoś, kurwa, że się nie da. No może się nie da, jak masz w automacie, nie? Ale tak, robiłem w Sejolu, na przykład tam jest strasznie mało miejsca. Pedały są zlane, jakby to był jeden pedał, nie? Kurwa, otworzę drzwi, bo jest kurwa gorąco w chuj. I tak, na przykład w Sejolu to trzeba było hamulec i dodanie gazu tak, nie? Można tak, pyk, pyk. Ale jak macie trochę większe, yy, większy samochód, jest więcej miejsca w pedałach, to robicie sobie o takie coś, nie? Jak macie jeszcze, niektórzy, najlepiej hamować tutaj tak jakby palcami, nie samymi czubkami palców, tylko tak, żeby mieć pe- pewnie nogę na pedale hamulca i dodanie gazu, nie? Czy tak, czy tak. Tak, tak się tutaj za bardzo nie da, ale tak jest idealnie, takie kopnięcie, prawie ze śródstopia, nie? Kopiecie jak piłkę, nie? Musi być tylko pyk i już. Jak do tego się zabrać? Najpierw, jak chcecie się nauczyć właśnie hamowania z międzygazem, to nie męczcie tego silnika, nie męczcie maszyny, tylko pyk, róbcie sobie to na sucho. Pyk, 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 pyk. Chodzi o to, żeby właśnie wyrównać te obroty silnika. Wyczujecie to sami z czasem. Musicie trochę popracować. Ja pamiętam, jak się uczyłem tego, to mi to zajęło tak Niecały tydzień, ale to było coś takiego, że to nie było opanowane tak. Musiałem się trochę skupiać na tym, żeby to zrobić, tak? Ale już po miesiącu powinno wam wychodzić tak w miarę naturalnie, a później już się tak przyzwyczaicie do tego, że kurwa będziecie, jak macie jakiś fajny wydech czy coś, nie jakiś pierdzioszek z silencerem, tylko coś do, dobrego na przelocie, no to rozpędzacie się, wiadomo, do hamowania do świateł, no, no, no to już kurwa każdy patrzy, co to podjeżdża, nie? Nieważne jaka fura, ważne jak się jeździ, tak? Więc uczcie się najpierw tego na sucho. Później odpalajcie machinę. Zaznaczam, że nagrywam telefonem, nie wiem jak to wyjdzie. Ale nagrywam teraz tak, postaram się jechać i nagrywać, że tak powiem, pedały. I tak, jedziecie na przykład na dwójce, trójka, macie trochę tam, możecie zwiększyć obroty, obroty silnika i tak, hamujecie sobie najpierw delikatnie, dodajecie gazu i puszczacie sprzęgło. Jeszcze raz tłumaczę, wrzućcie sobie trójkę i tak, rozpędzi się na trójce, nie jakieś maksymalne obroty, ale takie większe i zacznijcie hamować i dodajcie piętą gazu i zrzućcie bieg niżej. Powoli wyczujecie, ile trzeba dodać gazu. Nie patrzcie na to, nie uczcie się na, z obrotomierza, ile dodawać gazu, tylko musicie wyczuć. A wyczucie wtedy, kiedy dodacie idealnie gazu i zaczniecie hamować, żeby zrobić międzygaz, to będzie coś takiego, że ani wam nie szarpnie mocno samochód, nie będzie takiego wuuu i aż kurwa prawie wyskakujecie przez szybę jak na crash testach manekiny. Ani też nie będzie czegoś takiego, że wam szarpnie auto do przodu, bo jak szarpnie do przodu, to dodaliście za dużo gazu, nie? Musi być tak w sam raz z wyczuciem. Zaraz zobaczymy. Przerwę teraz przypauzuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać z perspektywy, jak tutaj moja małżonka przytrzyma kamerę i nagra ten temat. Dobra, stopujemy. Dobra. I teraz widać pedały. Ja wrzucam sobie trójkę. Jedziemy i musimy zacząć hamować przykładowo, tak do zera, nie? To robimy coś takiego, tylko wyjdę z łuku. Wyjdę z łuku i tak. Hebel.
Kumacie? Czasami można zrobić coś takiego, to już jest, to nie jest międzygaz, ale żeby nie zmęczyć auta, jedziecie na wysokich obrotach i jeżeli chcecie na przykład zredukować bieg na niższy, żeby dać gazu, to nie róbcie, że teraz wrzucę jedynkę, to nie róbcie czegoś takiego, że wrzucacie bieg i od razu puszczacie sprzęgło. Dodajcie gazu przed tym. Widzicie? Wrzuciłem na jedynkę, obroty się wyrównały i nawet nie było szarpnięcia. Zróbmy to z dwójki na jedynkę, taka redukcja, nie? Patrzcie, jedziemy tak samo i jedynka bez gazu. Było szarpnięcie. Nie, wyczu-, nie wyczuje się tego, nie zobaczy się za bardzo przez, przez yy, jak to się nagrywa, tak? Ale zobaczmy teraz jeszcze raz tą redukcję międzygazem. Czwórkę wrzucę. I teraz tak. Trójka, dwójka, jedynka. To jest, już później się nauczycie tego, to robić odruchowo, nie? Najpierw ćwiczcie sobie na sucho, a potem wkręcajcie trochę samochód i hamujcie. Gwarantuję wam, że zajebiście wam to splusuje, jak będziecie jeździć zimą, nie? Nie będziecie, nie dość, będziecie płynnie, ładnie hamować. Jak nie, nie będziecie mieli A B S-u, to fajnie jest dohamować jednak tym, tą skrzynią biegów silnikiem, żeby to wszystko właśnie ładnie hamowało i żeby w nic nie przykurwić. Dobra, mam nadzieję, że nagrało się w miarę przyzwoicie. Jak chcecie, to jeszcze raz na sam koniec wam pokażę. Tylko trzymaj, Kasia, dobrze telefon. Z czwóraka się rozpędzę. Nie, troje zajebie. Będzie szybkie hamowanie. Czwórka, piątka. I teraz tak. Czwórka, trójka, dwójka, jedynka. Trochę zwiększałem obroty na samym końcu, bo na dwójce zrzuciłem już, no tak, żeby trzeba było dodać trochę więcej tego gazu. No i ładnie obroty się wyhamowały, wyrównały. Tak jak mówię, na to wszystko potrzeba czasu, nie stresujcie się, że nie wychodzi czy coś. Tutaj tu zawrócę. No, coś takiego. I tak, na to wszystko potrzeba czasu, nauczycie się yy, wszystkiego. Nie, nie, nie patrzcie, że nie wychodzi, będziecie na początku szarpać samochodem i w ogóle, ale powoli, powoli jakoś przywykniecie do tej jazdy i będzie elegancko, nie? Kurwa, fura jest tak zakurzona, że jakbym zatrudnił Ukrainkę, żeby to kurwa sprzątnęła, to ja musiał chyba zapłacić jej z pięćset złotych. Chuj, że oni tam miesięcznie na Ukrainie zarabiają czterysta, ale chyba pięćset musiałaby dostać, żeby sprzątnęła ten pierdolnik. I tak chyba się zrobi. No chyba, że jest jakiś chętny fan, co posprząta to charytatywnie, nie? <laughs> Ale chyba takiego nie ma, więc nie ma co, co ten pierdolić głupot. Oczywiście to był taki żart. Ten samochód nie musi być sprzątany, bo to jest... Podaj kamerę, bo to jest... To jest Sparta. Weź, Kasia, coś narysuj, nie? O.
O, elegancko. Widzicie? To jest kurz, to nie jest e, zamsz ani nic. To jest kurz. Dobra, to ten. To w takim razie dokurwiajcie bezpiecznie. Trzymajcie się, na razie, cześć.